T-Shirt T V.
Jest zima, to musi być zimno. Ale za moimi plecami całe mnóstwo samochodów, jeszcze więcej ludzi. Co tam się dzieje? Chodźcie ze mną i zobaczcie sami. Łódzki Moto Weteran Bazar to jedno z takich miejsc, gdzie spotykają się ludzie, dla których historia, militaria i motoryzacja to ważne fragmenty życia, albo i najważniejsze. Wiecie już, jak to wszystko wygląda, zatem odlatujemy z powrotem do ciepłego studia.
T-Shirt T V.